Jak informuje Komenda Miejska Policji w Bielsku-Białej, w okresie świątecznym nad bezpieczeństwem mieszkańców naszego regionu czuwało blisko trzystu policjantów. Na drogach było bezpiecznie, odnotowano jeden wypadek i dwadzieścia trzy drobne stłuczki. Do jednego wypadku doszło w piątek wczesnym wieczorem w Bestwinie na skrzyżowaniu ulicy Bialskiej i Ofiar Wojny. dwudziestodwuletnia kobieta kierująca Volkswagenem Bora nie ustąpiła pierwszeństwa pięćdziesięcioczteroletniemu kierowcy Fiata Seicento, doprowadzając do zderzenia pojazdów. W wyniku wypadku oboje kierujący oraz pięćdziesięcioośmioletnia pasażerka Fiata trafili do szpitala.
W minione święta zatrzymano dwóch nietrzeźwych kierujących. W piątkowe popołudnie na ulicy Cieszyńskiej policjanci z komisariatu trzeciego zatrzymali kierowcę Volkswagena. Badanie alkomatem wykazało, że pięćdziesięciodziewięcioletni bielszczanin miał we krwi ponad promil alkoholu. Z kolei w niedzielę z samego rana strażnicy miejscy ujęli dwudziestotrzylatka kierującego Oplem Astrą. Badanie stanu trzeźwości zatrzymanego dało wynik ponad dwóch promili alkoholu.
W czasie świąt policjanci przeprowadzili dwieście pięćdziesiąt trzy interwencje związane z awanturami domowymi oraz zakłóceniem spokoju w miejscach publicznych.
Niestety minionych świąt na pewno do udanych nie zaliczą dwaj mieszkańcy naszego miasta, którzy po prostu nie przypilnowali swoich rzeczy. W piątek po południu, kiedy trwała jeszcze, trwały jeszcze ostatnie chwile przedświątecznej gorączki zakupów, z samochodu marki Ford, który był zaparkowany pod hipermarketem przy ulicy Sarni Stok, zniknął laptop i nawigacja satelitarna. Właściciel, który no, ułatwił rabusiowi zadanie, bo pozostawił otwarte drzwi w samochodzie, oszacował straty na blisko trzy tysiące złotych. Tego samego dnia w lokalu przy ulicy Barlickiego kieszonkowiec okradł jednego z klientów. Z kieszeni jego kurtki zniknął portfel wraz z dokumentami. Dlatego po raz kolejny apelujemy do Państwa o ostrożność i właściwe zabezpieczenie posiadanego mienia, tak aby nie ułatwiać złodziejom zadania.